Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. I od razu gratulacje, bo prawdopodobnie oszczędziłeś 220 zł. To nie największe pieniądze, ale jakieś są. Można je lepiej wydać. Można na przykład przyjechać na warsztaty do mnie 26 kwietnia. Albo można kupić kurs EQ, niekoniecznie mój, jakiś inny. Można się doszkolić w jakikolwiek inny sposób, a nie wydawać pieniądze na Waves Curves AQ. AQ Autonomous EQ, czyli samodzielny, autonomiczny EQ. To nie ty będziesz podejmował decyzję, czy piano ma być ciemne, czy jasne, czy ma być z tyłu miksu, czy z przodu. To nie ty będziesz podejmował decyzję, czy gitara akustyczna powinna być taka troszkę cienka, siedząca trochę wyżej, no bo przecież elektryki są pod nią, może jakiś Rhodes pod nią gra, no to ona nie musi mieć tyle dołu. Nie, to autonomiczne EQ będzie podejmowało tą decyzję, samo będzie podejmowało decyzję, jak wrzucisz go na trakt gitary akustycznej. Nie no, proszę państwa, proszę państwa, <laughs> proszę państwa. Oczywiście wszyscy używamy AI. AI wchodzi też do produkcji muzyki i są pluginy. Jest implementacja AI w narzędziach, których używamy, taka, która się przydaje, która może zaproponuje coś ciekawego. Okej, no jeżeli w ten sposób podejdziemy do AQ, to może komuś się przyda, ale wydaje mi się, że to może być bardziej niebezpieczne niż przydatne. I jeżeli podejdziemy do tego w niewłaściwy sposób, to ta wtyczka sprawi, że będziemy stawać się gorszymi producentami, gorszymi mikserami, a nasze produkcje będą brzmiały coraz gorzej, randomowo, dziwnie. Nie, nie, no w ogóle szaleństwo. Curves AQ. Autonomous Q. Bardziej abnormal Q albo abort this EQ. Ja bym tak wytłumaczył AQ. Nie, nie, to szaleństwo jest. I że on się niby uczy danego instrumentu, no i proponuje ci, tak jak tutaj nawet widać na tym zdjęciu, 5 różnych krzywych, prawda? Ale na jakiej podstawie on ci proponuje te krzywe? Na jakiej podstawie? Przecież to ty masz decydować, to ty jesteś osobą kreatywną. To jest twoja muzyka, moja. To są nasze instrumenty, które my nagraliśmy. My mamy jakiś pomysł. A jak nie mamy pomysłu, no to przecież masz milion presetów, to poklikaj po presetach za darmo, nie wydając pieniędzy na to. A jak nie masz pomysłu, no to trzeba się też doszkolić. Trzeba się dowiedzieć, jak instrument powinien siedzieć w miksie, jakie częstotliwości są ważne, a nie randomowo klikać po propozycjach Curves AQ i liczyć na to, że Nie, nie, no, szaleństwo. Dobra. Przejdźmy do muzyki, bo może oczywiście straszliwie się mylę i to jest po prostu narzędzie przełomowe. A, wrócę jeszcze do tego, bo troszkę jestem zły, bo tutaj są różne ciekawe wypowiedzi różnych wielkich panów miksujących wielkich artystów. Stuart White miksuje Beyoncé, Jay-Z. Super. On się wypowiedział jeszcze w taki trochę zachowawczy sposób, bo on mówi tak: The sound EQ can achieve on its own is very impressive and it's so adjustable. Oczywiście, że musi tak powiedzieć. Czyli musisz to dostosować. On ci coś ten AQ zaproponuje, a ty oczywiście musisz to dostosować. Na przykład zmienić tą krzywą albo pokrętło mix dostosować, żeby nie aż tak agresywnie ta krzywa działała na twój instrument. No i on to powiedział. Which makes it super usable. I am excited to try it on a mix. No, przynajmniej zachował twarz. <laughs> Tyle powiedział. Natomiast no, Jack Joseph Puig, strasznie go szanuję. On to jest po prostu taki umysł. No ale rozumiem, każdy współpracuje, zgłasza się firma, do mnie też już się zgłosiły firmy, no ja też mam jakiś product placement, to się w przyszłości będzie jeszcze działo, ale ja chciałbym mówić prawdę, to znaczy jeżeli produkt mi się spodoba, jeżeli naprawdę wierzę, że to jest coś cennego, no to wtedy wchodzę w to. Taki mam plan. No chyba, że ktoś mi zaproponuje 100 tysięcy złotych po prostu, no to pamiętajcie, zróbmy taki układ, że ja wtedy zrobię tak. Mam ten nowy produkt, zrobię takie trzy mrugnięcia i będziecie wiedzieli, że to po prostu no musiałem, no bo trzeba zapłacić za gaz, elektryczność i tak dalej. No ale Jack Joseph Puig mówi do nas: this is a new frontier. Dobra. Nie, naprawdę. Dawno, dawno już nie byłem w takim szoku, że można coś takiego sprzedawać i to potem będzie kosztowało 129 dolarów. W tej chwili 50 dolarów. Wow. Wow, just wow. Dobra. Puszczę wam kawałek bitu. To jest tam jakiś etap produkcji, to nie jest jeszcze mix, więc pewne elementy wymagają pokazania, wymagają doszlifowania. Więc gdybym miał na przykład zabierać się za mix, no to możemy wypróbować to AQ na kilku ścieżkach. Zobaczmy, co się stanie.
No, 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 no. If you feel the way I'm feeling for you, let me be there for you. Like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you. Like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing.
Ok. Mamy na przykład takie piano, które gra tutaj taką partię, która nie ma być na przodzie. On tam wypełnia. Posłuchajmy go.
Świetnie. Włączam Curves AQ Stereo na tym pianie. Zróbmy, żeby to było troszkę większe, 150, żeby się troszkę tutaj zmieściło. Świetnie. No i włączmy default preset. Full reset. Ok, no to wciskamy learn, puszczamy piano. No i on teraz się uczy tego piana i zaraz nam zaproponuje jakąś krzywą. Super. No pięknie, bardzo rozjaśnił to piano. W ogóle przepraszam, bo ja to oczywiście mam jako demo, a w demie będzie tak, że co chwilę będą takie jakieś fragmenty ciszy. Musimy przez to przejść. No więc zaproponował nam taką krzywą. Dobra. W takim razie włączmy mix z tą krzywą na pianie. Nic nie zmieniłem.
You feel the way I'm feeling for you. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing.
Tak, pokazał piano, to prawda. Tylko dla mnie to piano jest teraz za jazgotliwe. Ono za bardzo zwraca na siebie uwagę, bo nie taką rolę dla tego piana przypisałem, kiedy go nagrywałem. Czy szukasz producenta, który pomoże ci stworzyć twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od 25 lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad 100 milionów razy. Czas na twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. No ale dobra, zobaczmy inne propozycje.
You feel the way I'm feeling for you. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, Like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds. Do you feel the way I'm feeling for you? Let me be there for you.
Wydaje mi się, że ta krzywa ostatnia jest jakaś taka najdelikatniejsza. Posłuchajmy jej solo. Ta jeszcze taka jest, że to piano bardzo się nie różni od tego oryginału, który chciałem, żeby brzmiał. Ale tutaj dużo dołu dodaję, więc mamy te dwa slidery. Ten różowy podbija częstotliwości, a niebieski je tnie. No i też możemy moc tego cięcia tutaj wybrać. No, bardzo fajnie. No i dynamicznie oczywiście on to układa i możemy też zrobić tutaj równowagę między dynamicznym działaniem tego pluginu a statycznym, prawda? Wszystko pięknie, wszystko pięknie. Ale co takiego rewolucyjnego jest w tym, że jest 5 krzywych, z czego 4 brzmią źle, jedna brzmi w miarę fajnie. No to ja sam nie mogę takiej krzywej po prostu, w której troszeczkę środka dodam. Dla mnie ten ruch tutaj dodania dołu, nie kupuję tego. No teraz powiedzmy to piano brzmi w miarę fajnie. Zobaczmy z tym ustawieniem. Refren.
Let me be there for you. Like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you.
No i oczywiście super, brawo AI, że tutaj po nauczeniu się jest napisane Adaptive Piano, czyli że AI rozpoznał, że to jest piano. Puh, no rzeczywiście to jest New Frontier. Powiedzmy, że w miarę to piano, natomiast naprawdę my nie wiemy, jak troszeczkę obciąć dołu albo jak pokazać środki. Przecież to jest jeden ruch EQ. Ja spędziłem tutaj już dobre 4 minuty, przechodząc przez te propozycje, a to był jeden EQ, jeden ruch EQ, w którym bym pokazał po prostu pewne częstotliwości, może między 800 a 2 kilo. Troszeczkę bym podbił jednym ruchem. Miałbym to samo brzmienie. No dobra. Nie gra, bo gra pięknie. New Frontier. Dobra. Mamy też taki synth. Dobra, wrzućmy AQ na to i zobaczmy, co nam AQ zaproponuje. Nauczymy się.
Przede wszystkim w ogóle od razu mamy, nie wiem, 4 decybele głośniej. Porównajmy to. ARP Synth, uwaga, bez AQ stereo. Do minus 24,3 dojechaliśmy. Super. Włączamy Autonomous Q. <laughs> Nie mogę przeżyć. Tak jak powiedziałem, 4 decybele głośniej. 3,5. Skłamałem. No tak się nie będziemy bawić. Tak się nie będziemy bawić, że po prostu na dzień dobry on zgłośnia sound i to ma być, że mi się to od razu ma podobać, tak? Bo jest po prostu głośniej. No więc zróbmy tak, dla uczciwości 3,5 decybela ściszamy na wyjściu z tego pluginu i teraz porównajmy, co on zrobił. No błagam, to jest New Frontier. Nie wygłupiajmy się. Naprawdę, nie wygłupiajmy się. To jest żenada, to jest żaden ruch, ale przejdźmy po tych pięciu propozycjach. O, tu już będzie dużo bardziej środkowo to brzmiało. Kto wie, czy na przykład ten algorytm, w sensie ta krzywa, troszeczkę bardziej by się w miksie nie przebiła. Porównajmy.
Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you.
Trochę nie słychać tej ścieżki, więc w ogóle tutaj ruchem właściwym byłoby po prostu zwiększenie głośności z minus 8. Zróbmy te 4 decybele, żebyśmy po prostu słyszeli ten track. Uwaga.
Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me There for you, like you've been there for me.
Nie wiem, to jest może o włosek bardziej ten instrument jest teraz słyszalny, ale znowu, to jest jeden ruch EQ, każdą wtyczką wbudowaną, Pro Q3, Pro Q4, czegokolwiek używasz. Robisz jeden ruch i masz to samo. Po co przekombinowywać? Dobra. Wypróbujmy to jeszcze na basie. Mamy tutaj taką część, w której gra bas żywy i on mi się wydaje taki troszeczkę zamulony.
Feel the way I'm feeling for you. Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no. If you feel the way I'm feeling.
Może moglibyśmy go trochę bardziej pokazać, żeby było słychać, że to jest gitara, że tam troszkę przesuwają się palce po strunach. Zobaczmy. Curves AQ Mono, Learn, włączamy.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no. If you feel the way I'm feeling for you, let me be there. Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall,
I od razu jest głośniej, od razu jest głośniej. Znowu mamy to samo. Nie wiem, 3 decybele głośniej. To jest nie fair po prostu, dlatego że włączasz plugin, robisz learn, on ci proponuje krzywą 3 razy, 3 decybele głośniejszą i to od razu myślisz, nie no teraz to w ogóle słyszę ten instrument. Nie, to jest nie fair.
Still I fall, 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 fall.
Pierwsza figurka dojechała do minus 19,4. Zobaczmy teraz propozycję AQ.
Still I fall, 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 fall.
Nie no, proszę Państwa, no. Prawie 6 decybeli teraz, prawie 5. 5-6 decybeli. Dobra, robię to samo. Zjedźmy w takim razie o 5 decybeli tutaj.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no. If you feel the way I'm feeling for you.
Mi się wydaje, że zabrał temu basowi trochę głębi ten plugin. Cienko się zrobiło.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't No, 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 no. If you feel the way I'm feeling for you.
Kupujesz ten ruch? Bo mam wrażenie, że po prostu straciliśmy trochę ciepła w tym basie. Chyba że pomysłem jest tak, że tak, to robi po prostu głośniej. No tutaj AI się pomyliło, napisało Adaptive Electric Guitar, Electric Bass Guitar. Także widzicie, AI też potrafi się mylić. No nie wiem, a inne krzywe na przykładzie tego basu?
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no. If you feel the way I'm feeling for you. Still I fall, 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 fall. Yeah,
Dobrze, w ogóle tak, trzeba przyznać, że my pracujemy w trybie równoległym, ponieważ mamy tutaj ten wielki taki universe button albo po prostu gałka oczna, nie wiem, AI patrzy i mamy tutaj 50. Czyli w 50% domiksowywany jest ten sygnał zakewowany, zaktualizowany. Zamiast to już wtedy byłby już ten Curves AQ w 100%.
Still I fall, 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 fall.
Czyli może ich pomysłem jest tak, że ponieważ to jest wyjściowe ustawienie 50, że to jest równoległe EQ, które coś tam ma dodawać, zmieniać, ulepszać. No ja nie wiem, no ciężko mi się tym zachwycić.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I don't know, no, no, no.
To ja w przypadku tego basu wezmę zwykłe EQ abletonowskie, czy jakiekolwiek inne, proszę bardzo, nie wiem, 495. Kiedyś Pulsar Audio coś takiego w prezencie dawało.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you. And I
Na przykład w tym EQ mamy na przykład przycisk auto i on automatycznie nam skompensuje ten ruch, bo dodałem tutaj zdrowo 4 decybele.
Still I fall, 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 fall. Yeah, I'm fall, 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 falling for you.
Mamy ciepło w dole. Ja trochę pokazałem te struny i palce, że słyszymy, że to jest rzeczywiście żywa gitara i ktoś tutaj jakąś piękną figurkę nam zagrał.
Still I
Nie no, błagam, błagam, jeden ruch, a nie po prostu jakieś Curves AQ. Nie wiem, czy to jakby widać wyraźnie, <laughs> ale po prostu jestem absolutnie niezachwycony tym narzędziem. Natomiast mogę się mylić. No, jeżeli na przykład ty już wydałeś pieniądze i jesteś zachwycony i dzięki temu twoje miksy stały się lepsze, to gratuluję. Natomiast uważaj, uważaj, bo widzisz, wzrost głośności, często przypadkowe krzywe, które w ogóle nie biorą pod uwagę relacji danego instrumentu do reszty miksu. Przecież gitara basowa, która gra sama z wokalem, musi być inaczej wyekwalizowana niż gitara basowa, która gra z elektrykami, z akustykami, jeszcze jest jakieś piano do tego i nie wiadomo co jeszcze. Na tym polega miksowanie, na tym polega też mistrzostwo naszych uszu i naszego mózgu, że to my podejmujemy decyzje, to my żeśmy zaaranżowali, wyprodukowali utwór, my podjęliśmy te decyzje, to są nasze decyzje i nam żadne AI nie może po prostu, nie może tego odebrać, bo ten plugin nie wie, jak ten bas ma brzmieć w relacji do innych i dwa, to AI nie wie, jak ja chcę, żeby ten bas brzmiał, bo na przykład ja chcę, żeby on był kompletnie ciemny, właśnie żeby nie było słychać ruchu, bo mam taką wizję artystyczną. I to jest moja subiektywna wizja. I oczywiście może 1000 osób, które tego posłucha, czy 200, powie: ludzie, jaki beznadziejny ten bas. Dobrze, ale ja tak chciałem. Ja jako twórca chcę, żeby ten bas był ciemny, albo chcę, żeby był jasny. Błagam, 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 błagam. Dobra. Wystarczy. Nie będę próbował tego na innych instrumentach, bo to, co wypróbowałem, po prostu sprawia, że w ogóle, w ogóle mnie to nie interesuje. Ostrzegam, ostrzegam, niepotrzebnie nie wydawajcie pieniędzy. Mam nadzieję, że to, co pokazałem w tym filmie, przyda ci się. Mam nadzieję, że oszczędzisz pieniądze, lepiej je wydasz, czy na fajną wtykę, czy na cokolwiek innego, mądrzej i że będziesz się rozwijał i będziesz świadomie podejmował decyzje dotyczące tego, jak ekwalizować twoje instrumenty, żeby zachować ich naturalne brzmienie, albo żeby je ładnie wmiksować, wlepić w brzmienie. To są twoje decyzje i to też daje nam przyjemność. Więc baw się muzyką, ciesz się. Najlepszego.
Let me be there for you, like you've been there for me.